Czy kurkuma może szkodzić? Kurkuma stała się niesamowicie popularna, dlatego warto zastanowić się nad tym, czy kurkuma ma też jakieś przeciwwskazania, czy istnieją jakieś przeciwwskazania przed stosowaniem kurkumy i jaka jest taka bezpieczna ilość tej kurkumy, której nie powinniśmy przekraczać. I oczywiście ciężko o takie pewne badania, które będą mówić, że tyle i tyle to jest zbyt dużo. Najczęściej zakłada się, że 8 gram dziennie jest wartością maksymalną, której nie wolno przekraczać. Że przesadzanie z ilością oczywiście jest czymś, co może nam zaszkodzić. No i może wywołać na przykład jakieś problemy żołądkowe, biegunkę, wymioty i może to spowodować bardzo negatywną reakcję z naszej strony. Tylko że tutaj pojawia się pytanie, kto chciałby stosować tak duże ilości kurkumy, ponieważ te właściwości kurkumy, które za sobą niesie, są już osiągane przy o wiele mniejszych ilościach. Nie musimy nawet zbliżać się do tych 8 gramów dziennie, żeby cieszyć się tymi właściwościami. 1, 2, 3 gramy dziennie to jest ilość, która jest wystarczająca i powyżej niejako nie ma sensu wychodzić, ponieważ ten zysk nie staje się zyskiem. Pamiętajmy, że tutaj ta ilość nie oznacza poprawy tych właściwości, nie oznacza, że ta kurkuma będzie na nas działać w sposób jeszcze bardziej pozytywny, że jeszcze bardziej będziemy korzystać z kurkumy. Przesada jest niewskazana. Oczywiście są też przypadki, że ta kurkuma powinna być stosowana albo pod kontrolą, albo też należałoby z niej w ogóle zrezygnować. I tutaj mówimy o osobach, które mają na przykład problemy z drogami żółciowymi, mają problemy z układem pokarmowym, na przykład z żołądkiem, z jelitami. I tutaj tych problemów z tym układem pokarmowym jest na tyle dużo, które stanowią przeciwwskazanie, że jeśli masz jakiekolwiek problemy z układem pokarmowym, używanie kurkumy w większej ilości i takie długotrwałe, nie jako przyprawa, czy też coś, co używasz od czasu do czasu, powinno być skonsultowane z specjalistą, ponieważ ta kurkuma dzięki swoim właściwościom i dzięki temu, jakie ma parametry, jakie posiada właściwości, jak wpływa na nasz układ pokarmowy, może przynieść więcej złego niż dobrego. I wówczas ten efekt może być wręcz mocno negatywny. Więc jeśli masz jakiekolwiek problemy ze swoim układem pokarmowym, z drogami żółciowymi, z żołądkiem, musisz się głęboko zastanowić, czy takie długotrwałe używanie kurkumy ma sens. Czy sobie po prostu nie zaszkodzimy, czy nie robić tego w sposób ostrożniejszy. Kolejną grupą osób, które powinny uważać, tak to należy nazwać, jest grupa osób, które stosują środki, które mogą się niejako pogryźć, mogą wejść w interakcję właśnie z tymi substancjami, które zawiera kurkuma. I tutaj są środki, które są stosowane przeciwcukrzycowo, mające na celu rozrzedzenie krwi. I tu jak zawsze pytamy specjalistę, czy ta kurkuma nie wejdzie w interakcję i nie zrobi czegoś złego. Tutaj może odezwę się do tych wszystkich, którzy uważają, że kurkuma jest najlepszym sposobem na wszystko. Jeśli jesteś przekonany, przekonana, że tam są substancje czynne, które w pozytywny sposób wpływają na twoje ciało, no to wiesz o tym, że one są, to wiesz o tym, że to są substancje aktywne. A substancje aktywne mają to do siebie, że potrafią wchodzić w interakcję z innymi substancjami i na przykład wpływają na niektóre elementy w naszym ciele. Więc tu od razu zapala się nam czerwona żarówka, czerwone światło, że w przypadku niektórych innych substancji, jakie spożywamy, albo na przykład problemów z niektórymi częściami naszego ciała, na przykład z tymi drogami żółciowymi, może dojść do sytuacji, że te substancje aktywne z kurkumy mogą zrobić coś, czego byśmy nie chcieli. I tu od razu zaznaczę, że najczęściej ilość ma największe znaczenie oraz regularność, to, że używamy tej kurkumy na przykład przez dłuższy czas codziennie, ale jednak nie oznacza to, że nie powinniśmy brać tego pod uwagę. Ponieważ kurkuma, jeśli jest używana, żeby poprawić na przykład funkcjonowanie naszego organizmu, żeby była tym czymś dodatnim, żeby była czymś pozytywnym, to musimy brać pod uwagę, jak ją stosujemy, w jakiej ilości i że może oddziaływać w sposób nie tak mile przez nas widziany. Więc nawet taka cudowna kurkuma, jak wszystko, tutaj należy to zaznaczyć, że jak wszystko, może nieść za sobą pewne przeciwwskazania i pewne rzeczy, które mogą w negatywny sposób odbijać się na naszym ciele. Dlatego tak można powiedzieć, troszkę ostrzegam, żebyśmy po prostu robili wszystko z głową, żeby to, co oczywiście robimy, było przeprowadzone w sposób mądry. I nawet ta nasza kochana kurkuma, kochana przez wielu, przez innych bardzo mocno niejako wychwalana, ma przeciwwskazania, ma rzeczy, na które musimy uważać. Czyli na spokojnie sprawdźmy, czy nie szkodzi. Jeśli nie, to obserwujmy. Jeśli przynosi bardzo pozytywny skutek, to nic, tylko się cieszyć. Dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie.